Aloha, aloha, aloha! Witam bardzo serdecznie w pięknym temacie na filmik. Mianowicie to, czy rozwój duchowy wyprał mi mózg. No, napijmy się może kwiat głogu. <laughs> A, jeszcze gorąca. I cóż mogę powiedzieć? Temat dosyć poważny, bo jak to tak by mogło być, że jesteśmy w tym rozwoju duchowym i miałoby to nam wyprać mózg? Otóż tak, <laughs> jak najbardziej jestem z tego wręcz szczęśliwy, że rozwój duchowy wyprał mi mózg, że teraz mój mózg dzięki temu wszystkiemu, mój umysł jest taki czysty, jest taki właśnie bez programów, taki wyprany, no bo jeżeli coś bierzemy, to jakie to wtedy jest? Jest to właśnie czyste. <laughs> A wbrew pozorom dzisiaj się utarło takie powiedzonko, że wyprany mózg to mózg zły, <laughs> a wręcz przeciwnie. Jak właśnie dostrzegamy więcej, patrzymy głębiej, obserwujemy ten otaczający nas świat, to jego też piękno, tą głębię, to wszystko się zmienia. I zaczynamy właśnie żyć, myśleć samodzielnie, przestajemy być niewolnikami. No oczywiście to jest droga, ale powoli przestajemy. Pozbywamy się kolejnych programów, takich warstw cebuli, takich programów, czyli zachowań automatycznych, które powtarzają wszyscy, którzy żyją. No, czyli właśnie wszystkie takie, no, pojęcia praca, telewizor, jedzenie, nie jedzenie, no i w ogóle cały schemat takich po prostu zachowań, myśli ludzi, jak powinno wyglądać życie, albo to, że właśnie włosy, brodę trzeba golić, albo to, że trzeba się malować i dostarczać swojemu ciału toksyny do twarzy, do mózgu, do wszędzie. No i multum jest takich rzeczy właśnie, że zwierzęta trzeba jeść, trzeba je więzić i nikt nie zadaje pytań. Dlatego ja jestem bardzo zadowolony z tego, że ten rozwój duchowy wyprał mi ten mózg. Oczywiście ja jako dziecko już wiedziałem też znacznie więcej od początku. Nie rozumiałem tego, jak miałem tak, nie wiem, może z 8, 10 albo no już później może więcej, 12 lat. Nie rozumiałem tego, jak to jest, że dorośli chodzą do pracy, której nie lubią, spędzają tam połowę życia albo 1/3, no i dalej są w tych samych schematach. Więc to jest też ciekawy taki temat, no że niektórzy tutaj pewnie przychodzą z większą wiedzą, większymi wglądami.
No i ja też to widziałem. No ale gdyby nie rozwój duchowy, to możliwe, że dalej bym gdzieś był takim mugolem, takim właśnie niewolnikiem systemu. I oczywiście jak używam słowo niewolnik systemu, to nie po to, by kogoś obrazić, tylko by zobrazować właśnie, jak to jest, no bo jednak żyjemy w takim systemie, gdzie <laughs> no, jeżeli się zagłębimy w to naprawdę, no to nic nie mamy, wszystko nam zabierają, łącznie z pieniędzmi, z wolnością, ze zdrowiem, z uwagą, skupieniem. No, tak naprawdę wszystko. I bez systemu co najwyżej, nie wiem, możemy pójść do lasu, chociaż nawet jak wiemy, kilka lat temu była sytuacja na świecie globalna, <laughs> no i też do lasu nie można było nawet wejść. Dlatego wszelkie praktyki rozwoju duchowego zmieniają nas, piorą nam ten mózg i to jest cudowne. Zaczynamy działać bardziej świadomie niż z takiego automatu typu rano budzik, śniadanie, praca i tak dalej. No i zazwyczaj ludzie się nie zastanawiają, nie analizują, mówią, że tak być musi, mówią, że muszą utrzymać rodzinę i tak dalej. No, system jest sprytny. System wmówił ludziom, że każdy musi właśnie założyć rodzinę, potem mieć mieszkanie, kredyt, samochód, leasing. No i system tak po prostu sobie doskonale z premedytacją więzi ludzi, że właśnie potem ludzie jakby nawet chcieli być wolni, jak są na początku swojej takiej drogi obudzenia, no to spotykają się właśnie z tym, że nie utrzymają rodziny, że zawiodą. No, system jest w tym wszystkim świetny. Do tego właśnie jak się pierze umysł, że przestaje się oglądać telewizję, no chyba że seriale, filmy z moim udziałem. <laughs> To jak najbardziej tak, no ale potem jeżeli przestajemy oglądać telewizję, to też stajemy się jeszcze bardziej czystsi, świadomi. No, każdy pewnie wie, że we wiadomościach zawsze głównym nurtem jest straszenie albo wkurzanie. Jest tam znaczna przewaga takich właśnie negatywnych treści. Dlaczego we wiadomościach tak mało jest takich pozytywnych treści, odkryć, pokazywanie ludziom, jak można żyć właśnie dobrze, miłość, radość, natura. Nie, tam trzeba właśnie, tam jest najważniejsze, kto co komu, kto tam co w polityce i tak dalej, kto kogo gdzieś tam skrzywdził i tak dalej, różne tam sytuacje. No i tym karmią ludzi, że naprawdę ludzie tego nie zauważają, że codziennie wieczorem są karmieni takimi treściami.
Potem rano tak samo programy śniadaniowe, te takie głupiutkie, te gwiazdeczki, te celebrytki. <laughs> Mówią to wszystko, co tam reżyser programu śniadaniowego ma mówić. No, to jest też takie ciekawe, że no, te osoby są takie znane, postrzegane w ogóle za jakieś, nie wiem, źródło, no bo jak ktoś ogląda telewizor i widzi tam, może nie będę tutaj nazywał, podawał nazwisk, choć jedna też gwiazdeczka, a to w sumie no gdzieś tam była powiązana nawet z tą piramidą finansową. <laughs> No i takie gwiazdeczki, które nie mają żadnego w ogóle swojego myślenia, mówią wszystko, co im mówią przez ucho na słuchawce z reżyserki, no to potem właśnie są jakimś tam wyznacznikiem. No i wiadomo, że oni są twarzami, oni przyciągają tych ludzi. A cóż, nie mają żadnej wiedzy, świadomości, a jeżeli jakąś mają, no to i tak nie mogą tego powiedzieć, bo stracą kontrakty, muszą mówić dokładnie wszystko to, co mają. I ciekawe też, jakie to jest takie życie tych osób, no, że cały czas bez własnego zdania, cały czas mówienie w telewizji to, co ludzie muszą usłyszeć, to, co im mówią. No, ciekawe to jest. Tak samo, jeżeli chodzi w ogóle seriale, filmy, to wszystko też nas programuje, pokazuje nam życie. No w serialach często właśnie pokazują takie normalne, normalne rodziny, choć dla mnie to nie jest normalne. Właśnie praca i tak dalej. No jednak takie seriale jak właśnie, no te takie tasiemce, co mają po 1000 odcinków albo więcej, no to są, zazwyczaj w telewizji są pokazywane takie normalne seriale, takie czasy współczesne. No i tam chodzi właśnie o to, żeby programować ludzi, pokazywać im właśnie, jak powinni żyć, no bo jak codziennie ktoś ogląda serial i widzi, że Maciek, Tomek, Jaćka chodzi do pracy, zmaga się z problemami i tak dalej, tu raz kłótnie, tu jakieś zdrady, tu coś, no to co to jest? To jest po prostu programowanie i pokazywanie takiego tej obłudy tego świata, iluzorycznego świata. Dla mnie to właśnie świat jest taki, gdzie jesteśmy wśród natury, zbieramy sobie ziółka, hodujemy swoje owocki, podziwiamy naturę, śmiejemy się i tak dalej. Żyjemy z pasją, robimy to, co lubimy, to, co kochamy. Nie żyjemy jak roboty z automatu, budzące się z budzikiem. To jest naprawdę takie życie na uboczu, właśnie nie w tych miastach, gdzie jest wszystkie te spaliny, te smogi, elektrosmogi, te wszyscy ludzie, ta kontrola wszędzie, hałas, dym. Życie na uboczu wśród natury to jest to i dlatego też jak pozbywamy się tego telewizora, to wtedy też właśnie kolejny taki trybik jest, kolejna taka dawka płynu do prania, <laughs> że nasz umysł staje się czystszy. No.
Dalej tak samo oglądanie tych durnowatych filmików, TikToków i tak dalej, albo co gorsza tej patologii, to jest tak samo. Może tam w takich rzeczach to jest nieświadome programowanie, no ale co, no dzisiaj ludzie to też wolą taką tanią rozrywkę, no zobaczyć, kto tam co pije, kto się z kim kłóci, tania patologia, no i to jest kolejne takie nieświadome programowanie ludzi. Dlaczego właśnie takie treści są na tapecie, a nie takie treści właśnie, gdzie ktoś pokazuje to inne życie, to świadome, to życie w radości, w miłości. No zazwyczaj jednak, jak mówimy o zasięgach, no to patologia jest często na topie, no, a takie treści właśnie spoza systemu to nie. No chyba że jakieś tam treści takie głupkowate, te wszystkie ekipy, nie ekipy i tak dalej. No, youtuberów, gdzie wszystko jest gdzieś tam reżyserowane, albo osoby tak po prostu reagują emocjonalnie i tak dalej, są aktorami, to też jest takie głupkowate i programowanie najmłodszych ludzi. No w ogóle też co do telewizora, w bajkach ile jest programowania, ile też jest jakichś tam przekazów dzieci, no albo jakichś w ogóle takich strasznych rzeczy. No jeżeli ktoś myśli, że bajki i oglądanie bajek przez dzieci, dzieci przez bajek <laughs> jest takie fajne, no to jest też temat. Można sobie obejrzeć wiele filmików na temat tego, jakie przekazy w bajkach są, jakie nawet są straszne i właśnie takie, no nawet zboczone rzeczy w tych bajkach, więc no warto zwiększać świadomość i no też gdzieś tam taka uważność odnośnie tego, co pokazujemy naszym dzieciom. Oczywiście wiadomo, nie jest to łatwe, bo dzieci lubią oglądać bajki, wszystkie właśnie takie treści, ale zawsze można też iść żyć inaczej. No i to jest ciekawe to w tym systemie, gdzie jesteśmy programowani na każdym kroku. No i właśnie, jak ktoś tylko z tego schematu się wybija, no to jest wyśmiewany, obrażany. Więc często też właśnie jak coś czujemy, jak coś wiemy, ale wszyscy inni dookoła robią inaczej, to jeszcze warto być z tego bardziej dumny. No, bo też zazwyczaj to, co robi większość ludzi, no to jest właśnie z automatu, jest takie głupkowate, bez umysłu. No, większość ludzi zawsze jest głupia, co pokazuje też, no, polityka. W polityce, no niestety nie wygrywa ten, kto ma rację, kto jest bardziej dobry, kto chce dobrze dla ludzi. W polityce wygrywa tylko ten, no kto po prostu <laughs> ogłupi tych idiotów, no bo wiadomo, że na wybory Jednak tutaj też nie chcę nikogo obrażać, no ale taka jest prawda, że większość ludzi w naszym społeczeństwie no mało myśli, więc polityka jest po to właśnie, by przekonać tych najgłupszych na takich najprostszych schematach, naobiecywać jak najwięcej, najwięcej właśnie tych wszystkich właśnie, no tych zasiłków, tych właśnie dotacji, przekupić ludzi pieniędzmi, potem naobiecywać, no a potem i tak po wyborach to już wszystko żyje. Jestem też ciekaw, że ludzie nie widzą tych schematów i cały czas chodzą na wybory. Jedni są za prawicą, drudzy za lewicą, potem coś się zmieni, to jedni przeskakują na tą stronę, drudzy na tą. No i co? <laughs> Raz ta partia dobra, raz ta. Jak przez 4 lata będzie jedna partia, ludzie zobaczą, że jest w Polsce źle, to idą głosować na kolejną, potem kolejna dochodzi do władzy i znowu jest źle i znowu wracają na kolejną. No i jak to jest, że ci ludzie tak są uśpieni w tym wszystkim? Takie uśpione to myślenie, te instynkty, to analizowanie. No więc niestety, nawet chyba miałem komentarz taki pod moim filmikiem, że no bo ja wspomniałem też, że nie chodzę na wybory i ktoś napisał, że jak nie chodzę na wybory, to inni decydują za mnie. Zawsze inni decydują za nas. Zawsze większość, ogłupiona większość decyduje za tych mądrych i to akurat w naszym systemie no nie jest fajne, ale cóż poradzić. No, dlatego cóż, bierzmy swoje umysły. <laughs> Tak samo, no cóż, temat religii. Religie to też są kontrole umysłu, one zostały stworzone również po to. Człowiek świadomy powinien sam wiedzieć to, co jest dla niego dobre, a co złe, a nie potrzebować do tego jakiejś książki, księgi, jakiegoś budynku, instytucji, pośrednika. To wszystko jest w nas. Ja uważam, że to my jesteśmy boskimi istotami i prawdziwy rozwój to jest taki właśnie w naszym wnętrzu, nie na zewnątrz, nie gdzieś tam przeczytanie czegoś, posłuchanie jakiegoś kazania czy innego. Po prostu nasz rozwój duchowy jest tutaj, w środku i tu właśnie wiemy wszystko, co jest dobre. No tak samo idąc dalej właśnie przez to prawo. No cóż, to jest też takie głupkowate, że ludzie często potrzebują prawa, żeby wiedzieć, co jest dobre, co złe, co można zrobić, co nie, bo za jedne rzeczy dostaniemy mandat, za inne nie. No oczywiście prawo to też jest jedna największa fikcja, <laughs> albo też te wszystkie sądy i tak dalej. W sądzie też, no niestety nie zawsze wygrywa prawda, wygrywa lepszy adwokat, albo wygrywa to, jaki sędzia ma dany humor na dany moment, albo to, czy ktoś da w łapę, czy nie. <laughs> W ogóle też ludzie Jak to jest, że ludzie tak nie znają tego świata? Wszyscy pracownicy, jeżeli chodzi o sąd, czy chodzi o policję, czy wszystkie rzeczy, to są ludzie. Oni przede wszystkim też chcą zarobić na chleb, więc jeżeli ktoś myśli, że w takich instytucjach dojdzie się do prawdy, to no nie bardzo. Są oczywiście zawsze, jak to w życiu, dobrzy ludzie, którzy wypełniają swoje obowiązki, ale potem też przychodzi świat, życie, właśnie opłacanie rachunków. No i czasami trzeba właśnie decydować, czy robimy coś dobrze, czy może robimy to, jakie są procedury, czy to właśnie co ktoś gdzieś tam zapłaci, albo jaka będzie narracja, presja z otoczenia. Zauważmy też, że no jak jest jakaś głośna sprawa medialna, no to nagle wszystkie służby i tak dalej, prokuratury się tym zajmują, no bo jest ta presja medialna, a bez niej to no ludzie mają gdzieś, wykonują swoje obowiązki, chodzą do pracy i no większość ludzi to tylko wykonuje swoje obowiązki, żeby zarobić i tyle, więc no to trochę też taki inny temat. <laughs> Tak samo nawet dalej idąc w temat odżywiania, jak zaczynam zauważać więcej, że kurczę, na przykład w kwestii jedzenia, ja jestem weganinem i normalnie, w takim normalnym świecie, no to zjada się zwierzaki. I dlaczego też ludzie są tacy uśpieni, że właśnie jak widzą jakiegoś kotka, pieska, który cierpi, no to od razu chcą go ratować. A potem jak go uratują, no to jedzą na obiad steka. No i co potem, jak to się też mówi, czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. No jest to takie smutne na tym świecie, że właśnie to, co widzą, jak widzą jakieś cierpienie zwierzęcia, kotka, pieska, to no ludzie się tym przejmują, są w stanie rzucić wszystko, żeby go ratować, a potem i tak idą jeść kolejne zwierzęcie. No to jest taka trochę schizofrenia z punktu psychologicznego ludzi, że jedne zwierzaki właśnie się ratuje, inne się zjada. I to nie jest okej. Ten świat, system też powinien się zmienić pod tym względem, bo czym się różni jakiś kotek, piesek od krówki, świnki? No, jakby ludzie tak sobie przebywali częściej w takich właśnie ubojniach, hodowlach, to może by zobaczyli. A tak to tego nie widzą. Są właśnie też, to jest tak ciekawe, że ludzie są tak bardzo zaprogramowani na to jedzenie tego mięsa, nabiału i po prostu system odłączył im wszystkie takie instynkty, tą empatię, te uczucia. No i stało się to takie normalne. Przecież to, co mamy na talerzu, to kiedyś było życie, to kiedyś miało oczy, uszy, kiedyś właśnie chciało się bawić, radować, żyć.
a stało się posiłkiem, karmą. Więc to jest kolejny temat, dla którego warto się odprogramować. Tematy takich programów są no też takie jedne chyba z najbardziej potrzebniejszych, no bo właśnie dopiero prawdziwy rozwój zachodzi wtedy, gdy pozbywamy się tych programów, no bo są różne techniki, medytacje, nie medytacje, terapie, nie terapie, inne takie rzeczy, ale dopiero stajemy się świadomi, jak odrzucamy te automatyczne zachowania, których często nie jesteśmy świadomi, jak żyjemy właśnie bardziej uważnie, świadomie. No bo z jednej strony też ten rozwój duchowy staje się coraz bardziej popularny, no ale z drugiej strony ludzie wolą, łatwo jest nie zmieniać swojego życia, trudniej jest zmieniać, dlatego większość ludzi wciąż chce mieszkać w tych miastach i robić cały czas to, co robią, no bo tak jest łatwiej. Ale jak się wydarzają jakieś sytuacje globalne na świecie, no to wtedy właśnie <laughs> są zamykani ludzie w budynkach i tak dalej. No i wtedy widzą i czują, co to jest właśnie system i życie i mieszkanie w tych miastach, gdzie tak jest wszystko to takie fajne, są te udogodnienia, ale jednak właśnie kosztem tego jest kontrola i wolność. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam. Hej, Sokrates.